Chciałbym podzielić się z wami niezwykłą pasją, którą jest uwiecznianie miłości na filmie ślubnym. To niezwykłe doświadczenie pozwala mi tworzyć nie tylko filmy ślubne, lecz także prawdziwe historie miłości, które trwają wiecznie. Pragnę poświęcić swój czas, by stworzyć dla was niezapomnianą pamiątkę, która będzie odzwierciedleniem waszej wyjątkowej miłości i emocji tego magicznego dnia. W każdej sekundzie spędzonej za kamerą kieruję swoją uwagę na uchwycenie prawdziwych emocji, iskier w waszych oczach i czułości, które łączą was na zawsze. Pragnę podzielić się z wami moją pasją do sztuki filmowej, by stworzyć dla was film, który będzie nie tylko pamiątką, lecz także źródłem radości, wzruszeń i miłości przez wiele lat. Wasza historia zasługuje na najlepsze ujęcie, a ja pragnę poświęcić swój czas, by uczynić to możliwym. Miłość dwojga ludzi to droga, która prowadzi przez wszelkie zakręty życia. To nie tylko uczucie, to przygoda, w której każdy dzień jest nową możliwością do wspólnego odkrywania siebie i świata.
Zapraszam Was do podzielenia się ze mną Waszą historią, by razem stworzyć niezwykłą opowieść, która będzie trwała wiecznie na ekranie i w sercach tych, którzy ją zobaczą. Wnęczak Video.